Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada dwieście piętnaście. Jak stworzyć rozwijaną listę z opcją wyszukiwania. Czyli jeśli zacznę tu sobie wpisać na przykład po kolei litery W i A, to znajdzie mi wszystkie wyrażenia, tu akurat miasta, które gdzieś w sobie mają ten ciąg liter. I tu już mogę sobie wybrać, że na przykład interesuje mnie Dąbrowa Górnicza. Jak zrobić sobie taką listę rozwijaną? Przede wszystkim trzeba sobie wstawić element combobox. Tylko istotne jest, że to pole kombi musi być z sekcji formaty ActiveX, czyli można do niego podpinać kod V B A, obsługuje eventy. Czyli klikam sobie, zaznaczam obszar, na którym sobie wstawiam i następnie jeszcze trzeba włączyć właściwości dla tego pola i tu zmienić Auto Word Selection na False i jeszcze tutaj Match Entry ustawić na dwójkę i jeszcze warto by połączyć wartość tego combo boxa z komórką, czyli tu jest właściwość linked cell, czyli tu mogę na przykład sobie napisać A dwa, tak? Muszę to napisać, tu nie zadziała klikanie, tak jak przed chwilą zauważyłeś, czyli teraz A dwa. I teraz mogę sobie właściwości zamknąć, tryb projektowania też sobie włączę i teraz jak będę sobie wpisywał wartości do mojego pola kombi, to tu w komórce połączonej też te wartości będą wpisywane i na tym będziemy bazować. Tak, ja specjalnie sobie tutaj zaznaczę tą komórkę na żółto, żeby wiedzieć, do czego się odwoływać. I tu posłużymy się trzema kolumnami pomocniczymi. W pierwszej będziemy sprawdzać, czy w ogóle dany ciąg tekstowy znajduje się w danym mieście. Czyli posłużymy się funkcją szukaj tekst, tak żeby nie zwracać uwagi na wielkość znaków. I szukany tekst to jest z komórki A dwa, blokujemy sobie ją F cztery, żeby się nie ruszała i patrzymy w tym tu obok tekście. Trzeci argument nas nie interesuje. Zatwierdzamy sobie wynik i kopiujemy w dół. Tak, jeśli sobie tutaj wpisałem W A, to mamy informację, tak, że jest liczba albo błąd argumentu, że ten ciąg tekstowy nie został znaleziony. Więc błędów nie chcemy, liczb też tak nie do końca, więc najprościej dopisać formułę, funkcję, która zamieni to nam wartości prawda i fałsz. I widać, że Tu pojawiają się liczby, tak, numer, pozycja znaku, gdzie ten tekst został znaleziony w wyrazie w mieście. Więc możemy się posłużyć funkcją czy liczba i po prostu sprawdzamy, czy ta wartość zwrócona jest liczbą. Jeśli tak, to się pojawia prawda, czyli został ten ciąg znaleziony w danym wyrazie. I to dużo lepiej już wygląda. I na tej podstawie możemy zacząć liczyć, tak, które to jest wystąpienie. Przyda się nam do tego funkcja licz jeżeli. I co jest istotne? To, że chcemy, żeby nasz zakres się powiększał, jak będziemy przechodzić tutaj w dół listy, w dół kolumny. Czyli robimy zakres od komórki D dwa do komórki D dwa, ale ten pierwszy element tego zakresu blokujemy bezwzględnie, żeby się nie ruszał, za to ten drugi będzie się ruszał, czyli ten zakres będzie się poszerzał, jak będziemy formułę kopiować tutaj w dół. I kryterium to będzie po prostu prawda. I jeżeli będzie odnaleziona prawda, to będzie nam tu Excel liczył. I sobie kopiujemy w dół i widać, że tu te wartości są liczone, tak? Jedynka, pierwsza prawda, tu dwójka, pierwsza prawda, ale nawet jeszcze, jeszcze trójka, trzecia prawda, ale chodzi o to, że nas interesuje to, żeby wartość liczbowa, zliczanie jej prawd wystąpiło tylko w momencie, kiedy tu jest prawda. A to najczęściej rozwiązuje się prostym testem logicznym. Możemy sobie napisać funkcję logiczną, czyli test logiczny będzie u nas po prostu odwołaniem do komórki obok, bo tu jest wartość prawda albo fałsz. Jeśli prawda to jest to, co chcemy znaleźć, to rób właśnie to obliczenie. Jeśli nie, czyli jeśli jest fałsz, to po prostu wstaw pusty ciąg znaków. Zatwierdzamy wynik i teraz mamy jeden, dwa i trzy. I to nam będzie potrzebne, bo chcemy wyciągnąć tak, te korespondujące wartości. Czyli tutaj Warszawę, Częstochowę i Dąbrowę Górniczą w naszym przykładzie tu aktualnym. Więc potrzebujemy zrobić sobie odpowiednią funkcję. Zaczniemy od tego, że wykorzystamy sobie funkcję indeks. I jako pierwszy argument w tablicy podamy w tym przykładzie całą listę miast. Ctrl Shift strzałka w dół, F cztery, żeby zablokować, czyli stąd będziemy wybierać wartości. Teraz ważne, że musimy podawać odpowiedni numer wiersza, skąd chcemy wyciągnąć wartość. I Możemy to zrobić na wiele sposobów. Załóżmy, często z funkcją indeks jest funkcja podaj pozycję. Tutaj szukaną wartością będzie tak naprawdę po kolei jeden, dwa, trzy i tak dalej. Więc możemy sobie wpisać na przykład ile wierszy i będziemy się przesuwać. Ach, niech odwołujmy się też cały czas do miast, na przykład C dwa do C dwa. Blokujemy pierwsze C dwa, żeby zakres się rozrastał, jak będziemy formułę przesuwać w dół. I też ilość wierszy będzie się zwiększać i będziemy szukać po kolei najpierw wartości jeden, później wartości dwa, trzy i tak dalej. I właśnie w przeszukiwanym zakresie to będzie kolumna nasza E właśnie z tymi liczbami. Ctrl Shift strzałka w dół, F cztery blokujemy i typ porównania dokładny. Zamykamy. W ten sposób mamy numer wiersza, numer kolumny to jest cały czas jeden, więc możemy sobie zamknąć, zatwierdzić i skopiować formułę w dół. I widać, że wyciąga nam na sam początek te wartości, przy których wystąpiły liczby. Zostaje tylko obsługa błędu. Najprościej w wersji Excela dwa tysiące dziesięć funkcja jeżeli błąd, obwijamy tutaj sobie to po prostu pusty ciąg znaków i kopiujemy sobie w dół formułę. I mamy wartości wyciągnięte. Mamy ten ciąg, listę, którą chcemy, żeby się pojawiała w naszym combo boxie polu kombi. Potrzebujemy do tego dołożyć jeszcze jedną rzecz. Dynamiczny zakres, tak, listy. Wykorzystamy do tego funkcję przesunięcie. Zaczniemy od komórki F dwa, blokujemy sobie F cztery. Teraz nie będziemy się przesuwać o żadną liczbę wierszy ani kolumn, czyli tutaj dwa razy zero. I teraz jest istotne, że musimy podać wysokość, czyli jak wielka jest to lista. Tak, to jest argument opcjonalny, ale tu potrzebujemy podać, jaka to będzie dokładnie wartość, bo będzie zmienna. I możemy łatwo zorientować się, że ta wielkość, liczba wierszy w liście to po prostu największa wartość, jaka tu się znajduje w kolumnie E. Czyli możemy wziąć max po prostu z całego tego zakresu, zablokować sobie i jeszcze ewentualnie szerokość podać, że to będzie nasza lista miała jedną kolumnę. Zamykamy sobie, podglądamy F dziewięć wynik. O, i widać Warszawa, Częstochowa, Dąbrowa Górnicza.
Wszystko wygląda dobrze. Tylko że tą wartość my nie chcemy przetrzymywać w komórce, tylko kontrol F trzy dołożyć sobie jako nazwę. Tak już jest jedna nazwa, lista filtrowana. Do sąsiedniego arkusza potrzebujemy nowe. Teraz lista filtrowana dwa. Kopiujemy sobie, wstawiamy formułę. OK. OK. Zamykamy i mamy już wszystkie potrzebne nam rzeczy. Potrzebujemy tylko dołożyć kawałek kodu V B A. Najprościej po prostu kliknąć dwa razy w trybie projektowania na nasze pole kombi. Od razu przejdziemy do kodu V B A i od razu przejdziemy do eventu, tak, który jest wywoływany zmianą naszego pola kombi combo boxa, tak jak tu widać. I tak naprawdę mogę sobie skopiować tu kod z tego wcześniejszego combo boxa, czyli najpierw jak nastąpi zmiana, czyli jak ja tu wpisywałem po prostu wcześniej poszczególne litery, no to jest zmiana pola kombi. To wtedy ma być nasze pole, tylko muszę sobie zmienić nazwę naszego pola kombi, odpowiednio na combobox jeden, ma się wypełnić listą przefiltrowaną dwa i jeśli się wypełni, to ma się pokazać ta lista. Zatwierdzamy sobie, zasejfujemy kontrol S i sprawdzimy, czy działa. Tryb projektowania muszę tym raz wyłączyć i na przykład ucinam literkę W A. Widać, że jest ograniczone. Jak nie jest pusty, to wszystkie tu są prawda, czyli mamy całą listę wszystkich tutaj przykładowych miast. A jak zacznę sobie pisać W A Warszawa, to zostaje ograniczone. Ale co tu jest istotne, że przy takim wyszukiwaniu, jak sobie ustaliliśmy, ten ciąg tekstowy może być w dowolnym miejscu słowa. Jeśli chcesz dostęp do pliku, gdzie ta lista rozwijana z opcją wyszukiwania pojawia się po dwukrotnym kliknięciu w zadanym obszarze, tak wyskakuje takie proste okienko, w którym możesz wpisywać odpowiednie wartości, pobierać je, zatwierdzać i wpisywać po prostu do wskazanych komórek. Tak możemy sobie na różne sposoby wybierać. Wejdź na stronie excel i adam kropka p l slash lista rozwijana, tam będziesz mógł zapisać się, żeby dostać ten plik oraz film z instruktażem, jak on dokładnie działa.